Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jaszq, a to jest pierwszy odcinek z Minecrafta, nowa seria, także zapraszam was bardzo serdecznie, bo pomyślałem sobie, że fajnie by było zaprosić was do mojego tego sześciennego świata. Nocka nam się zrobiła, kiedy akurat zacząłem kręcić i troszeczkę może na początek powiem wam, jak tutaj sobie żyję. No jak widzicie, mieszkanko mam takie proste, jeżeli nawet to można nazwać mieszkankiem. Cztery piece, jakiś tam stół do konstruowania, dwie skrzyneczki i łóżko. Takie coś sobie zrobiłem, żeby tylko przeżyć pierwszą noc. Tutaj mam nadzieję, że nic nas nie zaatakuje. Gram na swoim serwerze, tryb mm, niepokojowy, tylko łatwy, łatwy, łatwy jest poziom na serwerze ustawiony. Także życie nam schodzi, jakieś tutaj potworki też cały czas są. Ja sobie nazbieram troszeczkę pszenicy, oho, słyszę niebezpieczeństwo. Tutaj mam właśnie taką swoją małą farmę, może też farma to nie jest zbyt dobre określenie dla tego typu plantacji. To jest po prostu kilka pszenic postawionych koło siebie, żebym miał co jeść. Gdzieś nasionka mi wcięło, o już mam. Oj, no i cały czas gdzieś tutaj pająka słyszę w oddali. Poziom dwudziesty trzeci, także jak widzicie troszeczkę pokopałem. Ta seria na pewno nie będzie pojawiała się jakoś strasznie często albo regularnie. Po prostu jak będę miał jakiś pomysł do wrzucenia ciekawego materiału, to będę to wrzucał. Oho. I nie ma żadnych punktów doświadczenia niestety. Także idziemy dalej. Ja jeszcze zasadzę sobie te nasionka, żeby tutaj wszystko mi ładnie rosło. Na serwerze mam kilka modów, może modów nie, pluginów, bo to też się różni. Mody to jest coś innego. Plugin mam między innymi Essential Spawn, który zapobiega wybuchom creeperów. Znaczy creepery wybuchają, tradycyjnie mogą mnie zabić, tylko po prostu już nie uszkadzają terenu. O, właśnie będzie walka z creeperem. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie zabiją. I też jakiś problem mi się pojawił. Nie wiem, czy to jest wina y, skonstruowanych przeze mnie tych podziemi właśnie w taki sposób, czy może tych pluginów, które zainstalowałem, ale cały czas y, potworki spawnią mi się albo po dwie, albo po trzy sztuki. Rzadko kiedy widuję pojedyncze potworki. Y, I tak jak teraz szkielet widzieliśmy i creeper, to też pierwszy raz coś takiego zobaczyłem od kilku dni. Oj, oj, oj. O, właśnie. Dwóch szkieletów było tutaj i pewnie creeper gdzieś jeszcze będzie. Tak mi się wydaje. Oho, mówiłem.
Widzieliście, creeper wybuchł, nic się nie stało. Jest to zrobione nie dlatego, żeby mi było łatwiej, chociaż to też, ale chciałbym ten serwer otworzyć na troszeczkę większą ilość osób, może niekoniecznie jako publiczny, ale żebyście mogli tutaj przyjść sobie pozwiedzać, co jak tutaj wygląda, to fajnie by było i właśnie w związku z tym, że nie będzie na nim whitelisty, to trzeba jakoś zapobiec zniszczeniu świata przez osoby, które by tutaj sobie wchodziły. Dobra, byliśmy w tym pomieszczeniu. To jest takie moje pomieszczenie, w którym robię sobie zalążek mojej fermy grzybów. Tutaj mam, jak widzicie, cztery grzybki. Grzybki lubią ciemność i lubią bruk. Dlatego sobie tutaj tak rosną. Ja tu przychodzę co jakiś czas i czekam, aż one mi się rozmnożą. Też zobaczyłem te grzybki w podziemiach. Tutaj mam właśnie taki tunelik prowadzący do jaskini. Być może tutaj się pojawi coś ciekawego. Chciałbym tutaj jakiś balkon wybudować, żeby był widok. Ale na co to jeszcze nie wiem. O, jak widzicie, tutaj sobie troszeczkę tego bruku postawiłem. Tutaj znalazłem te grzybki. Czy ja tam widzę czerwony proszek? Czy ja dobrze widzę, czy nie? Nie, to glina tam czarna z tyłu. Dobra. Także tutaj nie ma nic ciekawego. Idziemy dalej. Oprowadzę was troszeczkę po tym, co udało mi się zbudować. Może to też nie jest takie adekwatne słowo. Udało mi się zbudować. Ja tutaj sobie tak kopię na luzie, żeby czas troszeczkę zabić. Aha. Jak widzicie, mam troszeczkę inną rozdzielczość niż domyślna w, man- w Minecrafcie. Nie, nie mam monitora panoramicznego. Yy, może nie, mam monitor panoramiczny yy, H D yy, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, ale ustawiłem sobie rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na dziewięćset. Yy, po to, żeby, mm, żebym miał troszeczkę szerszą panoramę. Mi się tak lepiej gra. Taki materiał wrzucony na YouTube też waży trochę mniej, a dodat- w dodatku te czarne pasy dodają trochę klimatu. Tego Minecrafta jest bardzo dużo na YouTubie, a, a to jest taka rzecz, która może troszeczkę jest niekonwencjonalna. No nie wiem. Ja i tak nie korzystam z żadnych modów y, graficznych, y, paczek zasobów. Próbowałem ściągać, a pokażę wam może, y, jakie paczki zasobów próbowałem używać. K G Craft y, sześćdziesiąt cztery i różne wersje R trzy D Craft. Mm.
sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem, pięćset dwanaście. Żadna mi nie przypadła do gustu. Jednak nawet jak te tekstury są podobne do tych oryginalnych, to, to i tak pewna ich część już odbiega od pierwowzoru i, i to mnie troszeczkę razi. A ja chciałbym grać na, na takich teksturach, które wyglądają identycznie jak oryginalne, jak pierwowzór. Dobra. Yy, tutaj nie opowiadałem, co będzie, a tak sobie przyszedłem i, i nic o tym nie powiedziałem. Tutaj będą schody. Wielkie schody, yy, trzy albo cztery piętra. O, nietoperz nam wlazł. Nie wiem, czy da się go zabić, czy nie. Udało się. Yy, te schody będą prowadziły prawdopodobnie do takiego samego korytarzu, tylko piętro niżej, dwa piętra niżej, trzy piętra niżej. Ja to sobie jakoś buduję, sufit jeszcze muszę wykończyć i pamiętacie, powiedziałem tam, że mam zalążek pod fermę grzybów. Wykopałem sobie tutaj tunel, wychodzę, patrzę, a tu dodatkowe trzy grzybki i to było tuż przed kręceniem odcinka, ponieważ siedziałem sobie, oho, tam jeszcze nie byłem, nie zwiedzałem. Wiecie co? Ja nie będę się zapuszczał tak daleko z racji, że mam trzy muchomory w ekwipunku, a nie chciałbym, żeby one mi przepadły. Schowam się tutaj szybko. Oj, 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 oj. Enderman. I co ja mam teraz zrobić? Wiem, że na Endermana pomagają dynie. Jak się założy dynię na głowę, to on nas nie widzi. No, no, no. Dobra, raz kozie śmierć. Dobra, uleczmy się. Ale skrzeczy, wydaje odgłosy dziwne. Ale krzyki. O, udało się. Powiem wam, że byłem strasznie zdziwiony, może i nawet się przestraszyłem trochę. Podszedł do mnie jakiś dziwny koleś w turbanie i zaczął mnie atakować. Taki jak normalnie żyją w wioskach N P C-ów, taki podbiegł do mnie w turbanie i zaczęło mi diametralnie schodzić życie, jakbym był zarażony czymś. No nie wiem, nie wiem dlaczego tak się stało. Dobrze, yy, to może poszerzymy sobie troszeczkę ten nasz tunel, żeby można było więcej tutaj grzybków wyhodować. Dobra. Grzybki lubią bruk, grzybki lubią ciemność.
Także jak widzicie, ja już ten y, tunelik, to pomieszczenie chciałem sobie wybudować na swój własny sposób. Na razie ono jest takie proste, ktoś tutaj się do mnie dobija do domofonu, mam nadzieję, że y, to wam nie przeszkadza na nagraniu. Ja jeszcze tutaj y, podczas renderingu dodam jakąś muzykę, która będzie się wpisywała w klimat Minecrafta. Znalazłem bardzo fajny album z pianinem, jeżeli uda mi się go jakoś zakupić, to, to na pewno on się pojawi tutaj w tle, a jeżeli nie, to, to jakoś inaczej sobie poradzimy. Jeszcze jeden rząd trzeba wykopać. Także nie będzie to jakiś specjalnie długi odcinek, ja lekko sobie choruję w tym momencie. Nie chciałbym też się tak nadwyrężać, ale już trochę lepiej się czuję, także jeszcze dzisiaj może zabiorę się za kręcenie Skyrima, jak mi się będzie chciało, a jeżeli nie, to jutro. Także gamingowy kanał na luzie mam w opisie, także nigdzie się nie śpieszę. Robię sobie pomału to, na co mam ochotę. Dwa muchomorki sobie możemy postawić. Jeden tutaj, drugi tutaj, żeby to tak ładnie, równo było. Próbowałem znaleźć w internecie opis, gdzie, w jakich odległościach od kratki bazowej spałnią się te grzybki. Jednak nie udało mi się tego znaleźć. Jest tylko napisane, że potrzebują ciemności, a ja potrzebuję zabić tego szkieleta. Chyba będę musiał zaopatrzyć się w większą ilość świateł, żeby tutaj te mopki nie spałniły się tak często. Oj, oj, oj. Creeper wybuchł, chyba nawet doświadczenie nam wybuchło razem z nim. Tutaj nie ma więcej potworków. No, może rzeczywiście to jest dobry pomysł tutaj te pochodniami wszystko obstalować. Zrobiłem sobie szkło, takie szybki szklane. Też bardzo poważny problem napotkałem. Spartoliłem misję, bo zamiast zrobić yy, najpierw kolorowe szkła, a potem przekształcić je w szyby, to najpierw ja zrobiłem białe szyby i potem się okazało, że nie da ich się pokolorować. No trudno. Będę chciał jakoś wykończyć górę tutaj tego pomieszczenia, żeby yy, oświetlić pochodniami sufit, jednocześnie żeby tych pochodni nie było widać. Także yy, to by było mniej więcej na tyle, co wam chciałem powiedzieć w tym odcinku. Yy, no może jeszcze pokopię sobie trochę i powiem o tej yy, farmie, czy tam fermie, nie wiem jak to się powinno mówić, grzybów. Chciałbym, żeby ona była zbudowana z gliny, ja dlatego sobie chodzę systematycznie nad rzeczkę koło siebie, tą glinę farmić, wydobywam ją przy pomocy jakiejś prostej kamiennej łopaty. Oho, kolejny przeciwnik.
Jak widzicie, poziom jest dosyć łatwy, dlatego nie muszę się martwić o to, że zginę, a tych potworków jest naprawdę dużo. Naprawdę nie wiem, czy coś y, schrzaniłem przy y, instalacji pluginów tutaj do serwera. Y, dobra, temat za tematem. Y, Przy użyciu gliny będę chciał zbudować fermę grzybów. Na pewno jeszcze kilka dni mi zejdzie na zbieranie tej gliny. Obliczyłem sobie, że potrzebuję około ośmiu staków przy samej czarnej gliny na taki zalążek tego. Jak to wyjdzie w praktyce, to zobaczymy. Wracając jeszcze do tematu modów na moim serwerze. Nie wiem, muszę jeszcze popracować nad konfiguracją tego kilka dni i, i jeszcze jak uda mi się ustawić rangi na czas, żeby ludziom można było przyznawać budowanie, to to już ten, na tym serwerze będzie można grać, a na razie to ja już sobie na nim pykam sam. Co do modów, to oprócz Essentialsa Spawn jest jeszcze każdy Essential, Essentials wybu- zrobiony, ale mi się język plącze już pod koniec odcinka. Dużo jest tych właśnie pluginów takich zabezpieczających, nie ma żadnej ingerencji w balans gry. Ja jestem przeciwnikiem różnego rodzaju gildii i tego śmego, jakichś właśnie eventów grupowych, które dodają coś od siebie przy pomocy pluginów. Jak najbardziej eventy, jeżeli ludzie robią je sami, natomiast jeżeli chcielibyśmy ingerować w rynek gry za, tylko za samą przynależność do określonej frakcji, czy, czy po, czyli po prostu gracze mają dostawać coś y, tylko dlatego, że, że robią coś, kurde, no to to jest dla mnie niefajne. Ja uważam, że świat powinien być równy dla wszystkich. Jak ktoś jest zwolennikiem kopania, to nie powinien mieć gorszych warunków do rozwoju niż ktoś, kto na przykład ma gildię. Tak sobie gram tutaj, także ja buduję dalej. Aha, jeszcze jeżeli chodzi o kolorki, to mam takie coś zrobione, że na przykład ja jestem w grupie budowniczy, to mam taki troszeczkę ciemniejszy kolor, a jeżeli wy byście weszli na ten serwer, to mielibyście troszeczkę jaśniejszy. O, no to to mi się udało zrobić, także naprawdę proste rzeczy, także ja już się z wami żegnam, tradycyjnie idę sobie expić dalej, buduję, kopię i mam nadzieję, że w przyszłym odcinku już zaczniemy tą fermę grzybów budować. Jak widzicie, troszeczkę już wyspałniło mi się, ojojoj, troszeczkę wyspałniło mi się tutaj grzybków i mobków. Także żegnam się z wami, do zobaczenia, peace!